Znalazłeś Ancient City, tak?
Tak.
Nieźle.
Co? Smithing Table Warden Upgrade? Co?
No tak, bo jest... Yy,
A armor?
yy, no armor jest po prostu, ale nie wiem, z czego to się ulepsza, z diamentowej czy z jakiej?
Nie wiem.
Ale weź to, to się przyda nam.
No.
Tylko co my potrzebujemy w ogóle, żeby zrobić ten...
Pewnie Echo Shards, no bo tam było.
Ty to... To czekaj, to ja sobie się do ciebie tepnę.
Ja znalazłem siedem diamentów właśnie. Ja na razie szukam shrikersów i je rozwalam.
A ja sobie tutaj chodzę po prostu.
<gasps> Diamenty, let's go!
No to można dużo... Jakie szczęście!
Następne diamenty, let's go!
Następne diamenty, let's go! Ale zajebiście w ogóle <coughs> wygląda ten Ancient City. Tu zrobię miniaturkę już, na, zdjęcie na miniaturkę na trzeci film.
No. Co tak zlagowało?
E, nie wiem, może dlatego, że zrobiłem chunk reload.
<gasps> Let's go! O, shrieker następny zaraz go rozjebie.
A my gramy chyba na Peaceful, to się nic nie zrespi.
Ale najpierw diament. O, następne diamenty, let's go!
To w ogóle żadnych skrzynek nie widzę.
Tylko kurwa nie mam. Czekaj, będę miał zaraz.
Ech, nie chcę używać drewna. O! Ashen chest jakiś. O kurde. Diamond Legging, ale Curse of Binding i Curse of Vanishing. I Warden update, upgrade. Też mam kolejny. Mm. Jezu, jakie Iron Leggingsy! Protection cztery, Mending, Unbreaking trzy. Biorę to.
Aha.
Jak chcesz, chcesz leginsy...
Wykopałem diament i jak wykopałem ten diament, to lawa y, zaczęła się wylewać.
I spaliła go.
Nie, ja go wziąłem.
Ej, ale jest jakiś Ashen Chest. Jak, jak się robi Ashen Chest? Pokaż mi. Ashen Chest, bo fajnie wygląda. Aha, to jest po prostu takie białe drewno.
Aha.
Fair enough.
Ja już mam czternaście diamentów.
Ja mam zero.
Not bad.
Ile tu żelaza, co jest? Aha, bo to są... Aha, bo to jest takie jakby...
A to jest ten temple tutaj, tak?
Co, gdzie?
To na środku. Gdzie ja jestem.
Tam... Nie wiem, gdzie jesteś, ale tam na środku zazwyczaj jest taki portal.
No taki wielki portal, a po, po co jest ten portal?
No bo oni to nie, chyba nie skończyli tej aktualizacji, oni chyba chcą kiedyś po end update zrobić nowy ten... Nowy dimension jakby. Nowy world. Wiesz, o co chodzi.
Aha, no.
Tylko że Mojang powiedziała, że najpierw chce zrobić wszystkie dimension update i później dopiero nowy będzie.
Się nie dziwię.
No tak, to ja też bym tak zrobił, tak szczerze.
No.
Kurde, jedną skrzynkę znalazłem, w której coś było. Znaczy ogólnie jedną skrzynkę, tylko to jest graveyard? Jak to wygląda?
Palę się, palę się, jak ży...
E, jak co? Czy tam jest jakaś skrzynka? Nie ma. A chuj, źle postawiłem. Nie wiem, jak się na tych schodkach.
O! Diament.
Nice.
Nad lawą.
Dobra, zużyję trochę tych, tego drewna, żeby tu się...
Zostałem dwa.
Ile świeczek tu jest w ogóle?
O, następne diamenty, let's go.
Wezmę świeczki, może do czegoś się przydadzą.
Aha.
trzydzieści dwa, dwie świeczki.
<clears throat>
No jest więcej, ale czy mi się chce je zbierać? No nie za bardzo. Shri?
Diamenty! Ale ile? Mam dwadzieścia już.
Nice. Nice. Nice, że masz dwadzieścia diamentów. Aha. A tu ciemno jest w tym Deep Dark. Giga ciemno.
Mm.
Tu już byłem. Ja też byłem wszędzie chyba. A to, ej, to w ogóle niedaleko chaty jest. To zaraz obok. To, to zabawne, że mamy coś takiego.
Disk fragment, po chuj mi to.
Nie wiem.
Smithing template, wezmę. O, Soul Torch, to fajnie wygląda. Wezmę. Go.
What can do, can do. Okej. E, co to jest? Mhm, nie rozumiem, ale dobra. Czekaj, czy my mamy jakieś... Dobra, to, to nam się przyda, więc to niech sobie robi, tu, robi tutaj grow. Aha, na gravel nie można tego stawiać. Co? Terapii? Nie, żartuję, że tu terapiny pływają.
Co? Co one ci robią?
Terapiny tu pływają.
No i?
No i dupa.
Niech se pływają.
Aha, z tego się robi cobblestone. Eee, dobra, to sobie użyję. Mm, co chciałem? A seeds jakieś znaleźć. Yy. O nie, green tea leaves. Dobra, to wezmę. Disgusting snack.
dziewięćdziesiąt dwa. Żelaza już mam. Let's go.
A no ta, bo ja wszystkie seeds wyrzucałem.
A, a czy się dostaje X P od... Y, no, się dostaje.
Od czego?
Um, Redstone'a, ale się dostaje.
Tu jest, dobra, Jezu. Tylko jeszcze jakieś seeds muszę... Czekaj, tepnę się jeszcze do ciebie. Ty jesteś nadal w tym Deep Dark? Tak, dobra. Gdzie to teraz było?
sto trzydzieści dwa żelaza. Zajebiście.
Nice.
Because why not?
Gdzie to teraz było? Zebrałeś jakieś seeds może?
Nie. Ja szukam diamenty, co to?
No ale mi wypadły z kieszeni seedsy, więc...
Dobra, zamknij tą pizdę, shrieker jebany.
<laughs> O, skrzynka. O, druga skrzynka. O, echo shardy.
Kurzasz.
I jakiś disk fragment. A nie chcę tego. Czemu Swift Sneak daje się na... na spodnie, a nie na buty? To jest trochę dziwne.
Nie wiem.
O, skrzynka.
To be honest.
Czy tu byłeś? Nie, nie byłeś. Unbreaking trzy glovesy, a ja mam jakie glovesy? Unbreaking dwa, no to siema. Repairman all the items with mending in a backpack when collecting experience. Okej. Okay. To dupa. Węgiel biorę.
Redstone.
Redstone ni grasso. De grasso, przepraszam. Nawet nie wiem, co to jest.
Nie biorę sobie redstone.
O, chyba tutaj to było. A, fuck, już zniknęło, dobra.
Palę się, palę się! Prawie powiedziałem.
No, to niedobrze. Czy mam jakąś... Nie, no mam diamentową jakąś część zbroji gdzieś tutaj była.
O. <clears throat>
A tu jest, dobra, never mind. Eee...
Co jest? Ile żelaza tu?
Echo Shard.
Co to jest? Ej, naprawdę.
I cyk.
To jest żelaza, że ja pierdolę.
Reinforced, Reinforced Echo Shard jest potrzebny, wiesz? Reinforced Echo Shard.
I jak to się zdobywa? Aha! Czyli Warden Carap Carapace jakiś trzeba zrobić.
Lapis, lapis. Tam się przyda.
I potrzebujemy e, Phantomem... O nie, Fantomy musimy zabijać.
Czemu?
No, żeby zrobić e, Reinforced Echo Shard.
Aha.
I jakiś e, Warden Carapace.
No to włącz normal. Na razie.
Kurde, to się... To chyba wiesz co będziemy musieli robić? Zabijać Wardena.
Aha. To nieźle.
Ej, coś mi się zepsuło. No dobra, już się naprawiło. Ale żeby zabić Wardena, to jest takie ciężkie w ogóle.
Wiem.
Co to chodzi tutaj? Jak to terapin, to... No, terapin, no dobra, zostawię go tym razem. Ma farta.
<laughs> Co on niby robi?
No tak tupta i to trochę denerwuje.
Ja on się chowa, zobacz. A nie, już spieprzył.
W domu jestem. Terapin.
Chowa się, zobacz. Co kurwa?
Co?
Co on robi?
Co?
Wi- Widziałeś to?
No tak zrobię.
Jak on zasuwał?
No widziałem.
Ja wiem, ja, ja, ja właśnie wiem, jak to zrobić. Chodź.
A weź mu tak trzap, trz-, trzaśnij w dupę.
Idź na, idź na, idź, idź na ląd, co nie?
Co jest? Ała! Dostałem!
<laughs> Zobacz, jak on leci. Pieprzył. Już nie ma go.
Dobra.
Co za ty?
Walić. Walić go.
No, dwadzieścia diamentów.
Możesz robić te skrzynki, by the way.
Zajebiście. Za chwilę. Będę przypalać.
Jezu, idealnie wystarczyło hoe.
Palić gówno.
No, no ja tak zrobiłem. Z kolegami Kaushit. Muszę cię nadal, muszę cię zabrać do tego jednego miejsca. Bo tam jest dużo Kaushit.
Kaushi. I chcesz spalić gówno, mi mówisz, tak?
No już to zrobiłem. W sensie, before. Gdzie są kuźwa te wszystkie lanterny, które zrobiłem? Albo jestem ślepy, albo ja nie widzę tych lanternów, co zrobiłem. No, jestem ślepy. Definitely. Co ty tu przepalasz? Żelazo. W skrzynkach jeszcze popatrz, czy nie ma żelaza, to możesz poprzepalać. Co to w ogóle się świeci? O kurde, jaka, jaki physics. Teraz zajebiście. Dobra. Zobaczmy, ile mamy achievementów. O, w ogóle to jest Sculk Story. Advancements. Sculk Story. You feel something pulling you towards the source. Find an ancient city. An ancient city. Slay the warden and take its heart. To dobra, to dzisiaj to zrobimy. Sculk Engineer. Reinforce an Echo Shard. To później zrobimy. Deep below the bedrock, the darkness awaits. Co? Better end, by the way. Enter a world that has a better end. Find all smithing templates. Eight remaining. Discover a portal lost for eternity. Own all Elytra variants. O kurde, ile tu jest achievementów. Czekaj, słuchaj, słuchaj, słuchasz? Patrz, słuchaj ten, ten achievement.
Mhm.
Taste like chicken. Use a knife to retrieve frog legs from a frog.
Co?
No. Crab trap można zrobić też. Cook crab, shrimp and
Redstone. Wiesz co, ja, może, ja mogę zacząć robić redstone e, ten. E, drzwi.
Co to za pojebane dźwięki się tutaj ten...
Nie wiem.
Dobra, Alex Mob, Mobs tutaj coś jest. I tu są jakieś Tame a Tarantula Hawk by feeding it spider eggs. Aj, sorry.
Aha, tame a gorilla with bananas. Encounter a banana slug not so appetizing. Nie wiem, jak to przeczytać. Tu jeszcze dużo zostało biomów. Toiling in the mines. Find all new mineshaft. Mineshafts. Przecież żeby zrobić to wszystko, to tak dużo zajmie.
Huh.
Omwufana raptor jakiś.
Nie wiem, co to jest.
Też nie wiem.
Nie ma sticky piston. A nie, są. Teraz muszę normalne stone. I mam.
Craft a netherite diamond ho netherite diamond hoe and visit a psychologist afterwards. Why?
Nie wiem.
Tak się, w sensie why tak się nazywa ten achievement. Summon and defeat the Leviathan. Ej, czy tutaj są Ender Whale?
Pewnie tak.
Mine deep slate instantly using efficiency six and haste dwa. Ale dziwny w ogóle ten achievement.
Hmm.
Obtain a netherite diamond block. Dobra, w dupie z tym. Yy, co ja chciałem zrobić? Czekaj, ile trwa film? Dobra, dwadzieścia minut, może być. Yy, co ty tutaj robisz?
A co ja tutaj robię? Robię drzwi. Jak się to robiło? Zapomniałem, jak się to robiło.
Nie możesz tam wstawić po prostu normalne drzwi?
Nie no, to będzie lepiej wyglądać.
No właśnie, nie będzie lepiej wyglądać.
O Jezu. Pięć obsydiana. To nie wystarczy. Ja pierdzielę w ogóle. Protection. Jezu, przecież ja bym mógł sobie taki set już robić. Ja pierdzielę. Curse of Vanishing. Fuck. Fucking hell. Fucking hell. Tu lawa sobie wypływa. Tu zawsze wypływała lawa?
Tak.
Mm, może nie, nie zauważyłem. Mamy w ogóle spruce las niedaleko nas. Spruce las niedaleko nas. Nawet się zrymowało.
O, mam śniadanie już.
Dobra. To idź, a ja tu ten. Batory poszedł zjeść. Co to, co to jest w ogóle? Nie wiem, jakieś ruiny i przechodzę sobie przez jakiś jakby kinda canyon. Nie wiem, co to jest w ogóle. Terapiny tam pływa. Co tu się dzieje? Też jest w sumie ładnie. No to też jest ładnie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, lecę na chatę. Czy coś tutaj jest? Żelazo, żelazo. Cyk. Kurde, wszystko w sensie tutaj będzie magazyn, tutaj będą farmy, tam jeszcze coś będzie. Jestem ciekaw, jak będzie ta baza na końcu wyglądać. Jeszcze bym dodał wro, wro, wróg, wrogi. Cyk, na przykład tak. O, i chyba... Chyba git. Dobra, na razie tyle w tym odcinku.